Tak, słucham?
Siema, masz jakieś zioło, żeby polatać? Już taki ziomek mi pod meliną twój numer dał.
Pewnie, pewnie, zaraz ci coś ogarnę. Po 70 dolców za sztukę.
Dobra, dobra.
Jedziesz?
To jest on, ten gościu, co wysłałeś zdjęcie.
No to myślałem, że ty już jedziesz, bo on był u nas na Globi. Jest jeden kolega, nie? W kurtce, nie wiem, czy kojarzysz.
Siemanko, tutaj będziesz tego deala dokonywał.
Tak, zaraz mu przyjechać jeden dealer i jeszcze ma przyjechać, kurwa, ten stary dziad, ale to na dziada to poczekam chwilę.
Dobra, to ja tu furę schowam.
No jak tam jedziesz?
Halo, halo, jadę, jadę.
Tutaj. No ile byś chciał tego towaru kupić?
Tak, ładnie. To tak bym stówkę wziął, stówkę.
Puszczaj mi przelew na 7000.
Kurwa, czeka coś.
Słuchaj, garnuchu, chcesz mieć zaraz tu problem? Chuja sobie leci.
Jakie problemy, jakie problemy?
Co kurwa? Co kurwa? Stawaj tu, nie...
Spokojnie.
Wracaj, wracaj! To ci się nic nie stanie!
Dobra, pałtu przyjadą, pałtu przyjadą.
Policja, porywają mnie!
Nikt wcale nie porywa!
Jezus, wychodzisz czy go zostawiasz?
Już odjeżdżam, nie!
Kurwa.